To u nas jest rodzinne, to mi weszło mocno w krew, że starość to bujda, to blef. Mój dziadek miał lat 120, a uprawiał sport. Boisko i góry, i kort. Na cześć wszyscy razem.
Hip hurra, hip hurra, hip hurra, całego serca z ogniem razem. Hip hip hurra, hip hip hurra, hip hip hurra.
Król polskiej komedii przedwojennej. Jeśli słyszymy to określenie, to na myśl może nam przyjść tylko jedna osoba – Adolf Dymsza. Dymsza, a tak naprawdę Adolf Biegański w latach 30. XX wieku był jednym z najlepszych aktorów całej II Rzeczypospolitej, grając wielkie role w najważniejszych filmach komediowych tamtego czasu. Choć po wojnie również grywał w filmach i teatrach, to jednak dzisiaj kojarzymy go głównie z przedwojennych kreacji, takich jak Antek Król z filmu Antek Policmajster czy Gaweł z filmu Paweł i Gaweł. Dymsza urodził się w 1900 roku w Warszawie w rodzinie robotniczej, której daleko było do jakichkolwiek kontaktów z teatrem. Ukończył szkołę handlową Wawelberga w rodzimym mieście, a następnie podjął pracę w kancelarii prawniczej jako pomocnik rejenta. To właśnie wtedy podejmował też pierwsze próby na drodze ku karierze aktorskiej, występując w amatorskich teatrach i mało znaczących produkcjach filmowych. W 1921 roku udało mu się trafić do słynnego teatru warszawskiego Qui Pro Quo, gdzie występowali najsłynniejsi aktorzy w kraju. Dymsza jednak nie mógł się w żaden sposób przebić na pierwszy plan, ponieważ był artystą z niżu, bez większej rozpoznawalności nie tylko krajowej, ale i wśród mieszkańców stolicy. Dopiero w 1925 roku jego kariera Qui Pro Quo nabrała rozpędu. Ponoć miało to się stać, kiedy dyrektor teatru Jerzy Boczkowski udał się na jedno z przyjęć, gdzie wodzirejem okazał się Dymsza, który musiał jakoś zarobić na chleb. Boczkowski był zachwycony talentem Dymszy i postanowił dać mu szansę występu w najważniejszych przedstawieniach. Warto nadmienić, że w ten sposób Dymsza poznał i zaprzyjaźnił się z Julianem Tuwimem, który pracował dla teatru, pisząc dla niego skecze. Sam osobiście wymyślał role, w których Adolf mógłby spełnić się co niemiara. Podczas występu w teatrze poznał też swoją żonę Zofię Olechowicz, która była tancerką współpracującą z teatrem. Para doczekała się czterech córek. W 1931 roku słynna cały kraj Qui Pro Quo zamyka swoje sceny na zawsze. Dymsza jest już jednak jednym z najbardziej cenionych artystów kraju, więc nie narzeka na brak zainteresowania. Oprócz występów na deskach teatrów podejmuje się również pracę jako aktor filmów, które stawały się coraz popularniejsze w Polsce. W 1933 roku Adolf Dymsza otrzymuje jedną z głównych ról w filmie Romeo i Julcia, gdzie gra rolę Teofila, współwłaściciela firmy matrymonialnej. Prawdziwą sławę przynosi mu jednak wspomniany już film Antek Policmajster, gdzie gra Antka Króla, który omyłkowo zostaje uznany za naczelnika rosyjskiej policji.
Warto nadmienić, że był to jeden z pierwszych filmów, w którym zagrał Dymsza, a którego reżyserem był Michał Waszyński. Obaj panowie jeszcze nie raz będą współpracowali aż do czasów rozpoczęcia wojny. W 1936 roku zagrał aż trzech filmach, które również osiągnęły sukces i oczywiście ich reżyserem był Michał Waszyński. Były to filmy Dodek na froncie, gdzie zagrał szeregowego żołnierza armii austro-węgierskiej, którego Rosjanie po schwytaniu omyłkowo wzięli za swojego. Bolek i Lolek, gdzie zagrał dwie role jednocześnie, chuligana Bolka, który ukrywa się przed policją, i Lolka, syna bogatego biznesmena. Ostatnim z listy był film 30 karatów szczęścia, który jednak nie zachował się do naszych czasów. W 1938 roku Dymsza grał u boku Eugeniusza Bodo. Dwaj najsłynniejsi aktorzy polscy tamtego okresu spotykają się na planie do filmu Paweł i Gaweł. Film również cieszy się dużą popularnością wśród widzów. W 1939 roku Dymsza gra swoją ostatnią rolę w filmie sprzed wojny, który nosi tytuł Sportowiec mimo woli. Niestety w tym samym roku wybucha wojna i Polska zostaje zajęta przez hitlerowców. Materiał wychodzi jednak na światło dzienne za zgodą okupantów. Druga wojna światowa to okres w życiu Dymszy, który naznaczony jest licznymi kontrowersjami. Adolf w przeciwieństwie do wielu kolegów i koleżanek z branży występuje na deskach teatrów jawnych, które działają za zgodą władz III Rzeszy. Jednak nie oznaczało to, że Dymsza współpracował z nazistami. Taka decyzja była podjęta chęcią lepszego zarobku i utrzymania licznej rodziny. Podczas wojny Dymsza wykazał się również odwagą, kiedy to przez pół roku z narażeniem życia ukrywał w swoim domu Mieczysława Kitaja, iluzjonistę i twórcę powojennego teatru Syrena w Warszawie, który miał żydowskie pochodzenie. Po wojnie jego nazwisko zeszło na manowce, tak więc wyjechał z Warszawy i zamieszkał w Łodzi, gdzie przyjęto go do pracy w Teatrze Powszechnym. W 1948 roku Dymsza niespodziewanie dostaje szansę gry w filmie Skarb, gdzie gra jedną z głównych ról, wcielając się w postać Adama Ziółko, który jest szaleńczo zakochany w młodej kelnerce Basi, którą zagrała Alina Jankowska. Łącznie po wojnie zagrał w 8 filmach, choć w większości przypadków były to role znaczące, takie jak rola Zygmunta Majewskiego, męża, który nie pozwala swojej żonie podjąć pracy zarobkowej w filmie Irena do domu, czy rola Nikodema Dyzmy w filmie o tym samym tytule, to jednak nie były one regularne. Powodem tego był też stan zdrowia aktora, który pogarszał się z każdym rokiem. Dymsza stale tracił słuch, który był niezwykle ważny w jego pracy, a na dodatek pod koniec życia zmagał się z Alzheimerem. Zmarł w 1975 roku w miejscowości Góra Kalwarii, na południe od Warszawy, w tamtejszym domu opieki. Grób aktora znajduje się na Powązkach Warszawskich. Dymsza bez wątpienia to jeden z najwybitniejszych polskich aktorów, którego jednogłośnie okrzyknięto królem polskiej komedii. Dziś trudno wyobrazić sobie świat polskiego filmu bez znamienitych ról, jakie odegrał słynny Dodek. Nie przedłużając dłużej, dziękuję za obejrzenie tego odcinka i mam nadzieję, że widzimy się już niebawem. Tradycyjnie, jeśli masz możliwość, proszę Cię, żebyś dał subskrypcję, nacisnął łapkę w górę i ewentualnie napisał komentarz. Do zobaczenia następnym razem.